Hejka, sklejka, tibijska naklejka, dzień dobry! Witam wszystkich serdecznie w trzecim już odcinku z otwierania świątecznych tibijskich prezentów. <laughs> Czy Mikołaj spełni nasze marzenia? Czy podaruje nam to, o czym marzymy? Zobaczymy. <laughs> Także zapraszam do tej cudownej zabawy. <laughs> Pierwsza postać w tym odcinku. A w sercu wciąż ta nadzieja, że w zimę nie będziesz marznąć w stopy. I mamy śnieżki i patykowe lizaki. <laughs> Dzięki. O, mamy 10 patykowych lizaków i zielony prezencik. 10 patykowych lizaków i, uwaga, niebieski prezencik. Kto by się spodziewał? 10 lizaków i ponownie niebieski prezencik. Give me more. <laughs> Dawaj prezent. 10 lizaków, czerwony prezencik. Pokaż, co tam skrywasz w worze. <laughs> I mamy 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. Oto na co Filion zasłużył w tym roku. Co tu mamy? Co tu mamy? 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik do kolekcji. 10 patykowych lizaków, czerwony prezencik. Nie, nie. Kolejna postać. I mamy 10 patykowych lizaków, niebieski prezencik. Szkoda, że nie można dostać rózgi. 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. Chociaż może to te patykowe lizaki, co? To jakaś taka aluzja do tej rózgi. I mamy 3 pierścionki. Uuu, werble proszę. <laughs> 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. Istne szaleństwo po prostu świąteczne. I pewnie następny prezent. Oczywiście 10 patykowych lizaków, niebieski prezencik. 10 patykowych lizaków i zielony prezencik. Wow! I co tym razem? 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. <laughs> 10 patykowych lizaków i ponownie czerwony prezencik, jak na poprzedniej. 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Może chociaż świnie? 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. I 10 patykowych lizaków i zielony prezencik. <laughs> Ostatnia postać na tym koncie i obstawiajmy, jakiego koloru będzie prezent. Ja obstawiam, że będzie czerwony. A nie! Wow! 10 patykowych lizaków i świnia na miłe zakończenie. <laughs> Dziękuję bardzo. Następne konto, proszę. I mamy 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. 10 patykowych lizaków i zielony prezencik.
I mamy 10 patykowych lizaków i zaskoczenie, zielony prezencik. <laughs> I mamy 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. Jakiego koloru będzie prezencik? Obstawiam, że niebieski. O, o, o! Mamy 3 potiony. Moje obstawianie przesunęło się o jedną postać. Mamy 10 patykowych lizaków i niebieski prezent. Ła! Ktoś tu chyba przewiduje przyszłość. <laughs> 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. I mamy 10 patykowych lizaków i ulubioną świnię. <laughs> Och, tak, mamy 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. Jaki teraz prezencik będzie? Pewnie zielony. A! <laughs> To tu ma dar? <laughs> 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Okej. I mamy 10 patykowych lizaków i 10 kulek. Kolejny prezencik. 10 patykowych lizaków i co nam da? 10 patykowych lizaków i zielony prezencik. Kolejny prezencik. Oczywiście czerwony prezencik i 10 patykowych lizaków. 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Kolejny prezencik. Oczywiście, że tak. Mamy 3 pierścionki. Co tym razem? Świnia! Mamy świnię! <laughs> Ostatnia postać tego konta. Czy przyniesie nam szczęście? Zwykle nie przynosi. I tym razem też nie przyniosła. <laughs> 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. Następne konto proszę. I mamy 10 patykowych lizaków, niebieski prezencik. 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. Chyba też nie był zbyt grzeczny. 10 patykowych lizaków i 10 śnieżnych kuleczek. O, i Asmusek dostał 10 patykowych lizaków i zielony prezencik dla odmiany. O matko. Babalk dostał 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Co Mikołaj podarował nam teraz? 10 patykowych lizaków i 10 śnieżek. Co Chremus dostanie? 10 patykowych lizaków i 10 kulek. Śnieżnych w dodatku. <laughs> Mikołaj daje śnieżki w prezencie. Jakbyście tak w prawdziwym życiu dali komuś pod choinkę śnieżki? Pewnie byś się ucieszył, nie? <laughs> Mamy 10 patykowych lizaków i świnie! Super! 10 patykowych lizaków i oczywiście standardowo 10 kuleczek. Give me, give me, give me. Papucie! O, łaje! Mamy figurkę. Całkiem nieźle, okej, może być, dobra. To ona jest z rzadkich, więc nie najgorzej, takiej jeszcze nie mam. <laughs> Eldes dostał Aola i to jest chyba trzeci Aol. <laughs> Ja się tak cieszę, ale na ilość tych postaci, niektóre są u tego Mikołaja, to tak nie wiem, czy dobrze. <laughs> <laughs> 10 patykowych lizaków i zielony prezencik. <laughs> Żeby nie było za dobrze, wiadomo. Gwielus ma 10 lizaczków i zielony prezencik. Uuu, kolejna świnia. <laughs> Neton Ness i 10 patykowych lizaków z niebieskim prezencikiem. Ryan Locha. <laughs> Czy coś jest? Mamy kamyczek. A tutaj dla odmiany 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Och, a liczyłam na zielony. <laughs> Co dostaniesz? Silmon, 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik ponownie. Dankeschön. O, czuję to napięcie. I mamy 3 potiony. <laughs> No i mamy prezencik. 10 lizaczków i niebieski prezencik. Dziękuję bardzo. Lecimy z kolejnym kontem. Proszę, Mikołaju, co nam sprezentujesz? 10 lizaczków na miły początek i czerwony prezencik. <laughs> 10 lizaczków i ponownie czerwony prezencik. I mamy kamyczek. Kolejny kamyczek do kolekcji. I 10 lizaczków obok świnki. <laughs> A tutaj mamy 10 patykowych lizaków i 10 śnieżnych kulek. <laughs> Jest kolejna świnia, bardzo ładnie. Wow, wow, kolejny kamyk. I mamy 10 lizaczków i oczywiście 10 kuleczek do kompletu. Czyli 10 lizaków i czerwony prezencik. <laughs> 10 lizaków i świnie. 10 lizaków i czerwony prezencik. 10 lizaków i kolejna świnia. O, widzę, że to konto obfituje w świnie. <laughs> I mamy 10 lizaków, kolejny prezencik, tym razem zielony. I kolejne lizaki. I do kompletu śnieżne kule. 10 lizaków i niebieski prezencik. <laughs> 10 lizaków i niebieski prezencik. Single dostał 10 kulek i 10 patykowych lizaków. 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Oto na co Tira zasłużył. Na nic więcej. <laughs> A tutaj 10 patykowych lizaków i oczywiście 10 śnieżnych kulek. Ostatnia postać. Dum, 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 dum. Co to będzie, co to będzie? 10 lizaków i zielony prezencik. <laughs> Następne konto. Co, Mikołaju, sprezentujesz? Uuu, a! Stuffed Dragon. <laughs> 10 lizaków, niebieski prezencik. I co mamy, co mamy? Och, 10 kulek i 10 patyczkowych lizaków. 10 kulek i 10 patykowych lizaków ponownie. 3 razy z rzędu 10 kulek i 10 patykowych lizaków. 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik oczywiście. 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Razem co tym razem? 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. <laughs> I mamy kolejna postać i 3 pierścionki. 10 patykowych lizaków i zielony prezencik. 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik dla odmiany. <laughs> O, patykowe lizaki i śnieżki. Super zestaw. Można lizać i rzucać. I 3 pierścionki. Patykowe lizaki i śnieżne kulki. <laughs> Mamy kamyczek. Pierwszy kamyczek na tym koncie. Jest dżem. I mamy. <laughs> Co by entuzjazm nie był za duży. 10 patykowych lizaków. Zielony prezencik. <laughs> 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Kolejna szansa. Zmarnowana. 10 patykowych lizaków, niebieski prezencik. Czy będzie coś? Nie ma nic. 10 lizaczków i czerwony prezencik. Zapraszam na następne konto. 10 śnieżnych kulek i 10 lizaczków. <laughs> Je, 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. Normalnie emocje sięgają zenitu. 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Nudne już te prezenty. <laughs> 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik, czyli to samo co na poprzedniej postaci. Dokładnie. 10 patykowych lizaków i czerwony prezencik. Ktoś zabił psa. <laughs> Dzięki. <laughs> Nie będzie mi przeszkadzał. <laughs> 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Cały czas się powtarzam, już nie wiem, co mam mówić o tych prezentach. W kółko to samo. 10 patykowych lizaków i zielony prezencik. 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. 10 patykowych lizaków i świnia! Jest świnia, jest impreza. 10 patykowych lizaków i 10 śnieżek. Czy Mara będzie mieć szczęście? Nie. 10 patykowych lizaków i zielony prezent. O! I mamy dżem! <laughs> A już chciałam powiedzieć, <laughs> że nadzieja zabita. <laughs> Czy Morn również był grzeczny? Nie bardzo. <laughs> 10 patykowych lizaków i zielony prezencik. Safach dostał 10 lizaczków i oczywiście świnie.
10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. <laughs> I zaskoczenie, 10 patykowych lizaków i zielony prezencik. <laughs> Czy czujecie się zaskoczeni? Bo ja bardzo. Dawaj, Mikołaju, 10 lizaczków i czerwony prezencik. Wow! 10 patykowych lizaków i niebieski prezencik. Ostatnią nadzieją jest Zepchryam Ziriek. I mamy na koniec 3 pierścionki. I tym pierścionkowym akcentem doszliśmy do końca tego odcinka. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam jutro na ostatni, czwarty odcinek z otwierania świątecznych tibijskich prezentów. <laughs> Także trzymajcie się, do zobaczyska. Pa, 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 pa.